Źródło sygnału w pobliżu. Może warto się przyjrzeć. Teraz spokojnie.
To idzie ze mną. Nie mam pocisku. Koniec. Może to była ostatnia placówka. P T O Londry zniszczyło życie wystarczającej liczbie Quen.
Nadajnik i kolejne uszkodzone nagranie. Prześledzenie jego trasy lotu powinno je naprawić. Za bardzo oddalam się od trasy lotu.
Lilian Barnett, oddział zwiadowczy dwadzieścia jeden Zachód. Minęliśmy stary ośrodek uchodźców w Capitol Records. Oczywiście dla ludzi zdolnych do walki była to raczej komisja poborowa, rozdzielająca rodziny. Ale to już nieważne. Budynek leży w gruzach, wchłonięty przez rój. Nie żeby U S R C pozwoliło, by ludzie się dowiedzieli.
Sygnał słabnie. Muszę wrócić na trasę.
Pasza zawsze powtarzał, że ma wielki przykład. Praca jako mój holooperator w L A H V dwa miała być jedynie chwilową przerwą na drodze do zostania gwiazdą rocka. Powinien był spędzić ostatnie chwile grając na gitarze, a nie walcząc w operacji Kosztowne Kurestwo.
W każdym miejscu będzie to zło. To nieuniknione. Ilu ludzi walczyłoby za straconą sprawę, znając prawdę?
Ich ostatnie miesiące musiały być okropne. Ha! Wyłapuję kolejny sygnał. Trzeba znaleźć jeszcze jedno nagranie.